Cześć, witajcie w nowym vlogu. Jest poniedziałek, godzina już praktycznie czwarta, także ja zaraz kończę oficjalnie pracę. Ale zaczęłam chwilę wcześniej, dlatego pomyślałam sobie, że teraz chwilę do Was pogadam, bo zaraz wychodzę. Posłuchajcie, jadę do... Właśnie nie wiem gdzie, tak naprawdę pomyślałam sobie ostatnio, jakoś weekend teraz, że fajnie by było coś zrobić na balkonie, ponieważ ja mam ten balkon taki długi i pierwsze co muszę zrobić to... Znaczy pierwsze nie, ale jedną z rzeczy, które muszę zrobić, to jest zdjęcie tej osłony z Lidla, ponieważ ona nie wygląda już dobrze. 3 lata to jest takie, wiecie co, czas, że trzeba ją ściągnąć. Ona miejscami jest popękana, jest w ogóle jakaś taka dziwna, brudna. Będę musiała te szyby umyć i mam w planie przykleić takie mleczne naklejki. Jeszcze nie wiem, skąd je wziąć. Podobno to przyklejenie nie jest aż takie skomplikowane. Patrząc też, ile kosztuje przyklejenie przez specjalistę, nazwijmy to tak, przez firmę, która się w tym specjalizuje, to stwierdziłam, że chyba sama to zrobię, tylko że, no mówię, najpierw muszę to kupić, żeby to ściągnąć, to co teraz wisi. Bardzo mnie to wkurza, bo to brzydko wygląda. Poza tym chcę też coś zrobić, żeby kot mi nie przełaził, w sensie coś tam postawić. Wymyśliłam taką skrzynię plastikową, ja nie wiem, z czego ona jest. I mogłam sobie w niej różne rzeczy trzymać, tylko że ja nie wiem, czy ona się nadaje na przykład na deszcz. Ja mam co prawda zadaszone tutaj, więc to też nie jest tak, że mi nie wiadomo jak tutaj pada. Czasami, no wiecie, pokropi, jak z wiatrem ten deszcz leci, ale to rzadko kiedy w sumie. Przeważnie jest tak, że tylko poręcz mam mokrą, więc wymyśliłam sobie, że tam bym postawiła taką właśnie skrzynię na końcu. Tutaj chciałam kupić dwa fotele na początek i stół. Ale potem mi się lampka zapaliła, że kurczę, chyba ja nie chcę dwóch foteli i stołu. Mam ten taki fotel, wy go tu nie widzicie, ten taki z Jiska, taki wiecie, ten taki z takimi sznurkami. I pomyślałam sobie, że on i tak tutaj stoi niepotrzebnie teraz. Więc na sezon letni wyląduje chyba na balkonie. Kupię sobie tylko stolik. Ewentualnie jak będzie w promocji jeszcze ten fotel, to kupię jeszcze jeden. A tutaj na całej długości będzie stała suszarka i może w przyszłości też palety. Z palet sobie coś zrobię. Ale to mówię tak pomału, bo ja zawsze wszystko chcę naraz zrobić, a potem się koncepcja zmienia i potem mówię, kurde, po co to kupiłam, a po co to kupiłam, więc nie będę się śpieszyła. Na razie priorytet to jest ta skrzynia i priorytetem jest stolik. Krzesło jedno mam, więc to mi wystarczy. Mam też dwa leżaki, więc niestety jeden jest niebieski, jeden jest czerwony, ale jak się wprowadzałam, to jakby nie zwracałam na to uwagi. Myślałam, że jak będę miała dwa różne, to to nie ma znaczenia. Ma znaczenie, wkurzają mnie teraz, więc może z czasem kupię ewentualnie takie, wiecie, te pokrowce na te same leżaki, bo one są ogólnie dobre, tylko mówię, ta kolorystyka taka nie moja. Także zobaczymy, więc jadę teraz z koleżanką, ona do mnie przyjedzie, bo ona o 4:00 kończy. Akurat dzisiaj nie miała home office'u, także będzie jechała i po mnie zajedzie i sobie pojedziemy. Ogólnie jestem dosyć ciemna. Wiecie co, tutaj często robią się takie plamy od samoopalacza, ale ja się nie martwię, dlatego że to po jednym, po dwóch, znaczy po jednym nie, bo już raz się myłam, po dwóch myciach to schodzi, więc dzisiaj się umyję i to mi się zrówna, więc na to nie ma co patrzeć, to aż tak mocno też nie widać na żywo. Ale poradziłyście mi właśnie, żebym kupiła sobie balsam brązujący i ciągle gdzieś tam w komentarzach przewijały się dwa. Jeden to, znaczy dwie firmy w zasadzie, bo jeden to był balsam taki kawowy z Lirene Ale ja nie wiem, czy on jest u mnie w Rossmannie. Sprawdzałam na stronie, to nie było, więc nie wiem. A drugi to jest Eveline, ten Brazilian Body? Coś takiego. I polecałyście i olejek, i balsam brązujący, więc ja chyba się skuszę na coś z tej serii sobie kupię. Jak będę teraz jechała, wstąpię do Rossmana bez po drodze, zobaczymy. W każdym razie będę tak robiła, że raz w tygodniu będę używała faktycznie czegoś, żeby podtrzymać tą opaleniznę, bo zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jak człowiek jest taki opalony. Zupełnie inaczej. Ja nie jestem mocno opalona. Dziewczyny są mocniej na YouTubie opalone, bo widziałam, one mają chyba albo, nie wiem, mocniejsze te samoopalacze, albo po prostu więcej nakładają, nie wiem, częściej, cokolwiek. Bo ja no tak raz na w tygodniu, a ja teraz składam 2 dni temu. Pomalowałam sobie też paznokcie lakierem z Essie. Dużo z Was lubi te lakiery, ale wiecie co? Ja nie chcę mówić, że one są niedobre, dlatego że one wcale może nie są niedobre, tylko ja trafiłam na kolor kijowy, bo tak czasami jest, z Rimmelem pamiętam tak było, że jeden lakier był fajny, a kolejny już inny kolor jak się kupiło był do kitu, więc no zobaczcie, no to już mi odprysło, a ja nic nie robiłam, ja malowałam wczoraj wieczorem paznokcie i tylko leżałam i oglądałam Outlandera, także bardzo to jest dziwne. Nawet się przyzwyczaiłam też do tego koloru i nawet mi się podoba. Taki wiosenno-letni. Dzisiaj co prawda taka pogoda średnia jest, bo jest słońce, ale chyba nie jest jakoś super gorąco, więc ja też tak dziwnie wyglądam, bo w końcu nie wiem, czy wam powiedziałam. <laughs> Nie wiem, ale ja w ogóle dzisiaj nie spałam w nocy. Słuchajcie, to była tragiczna noc i tak mnie to wkurza, jak ja nie mogę zasnąć, bo to nie było niczym spowodowane. Już jak leżałam tutaj i oglądałam Outlandera, tak sobie myślę, kurde, 12 w nocy, a mi się spać nie chce. Prawie była 12. Mówię, ale jak nie idę do pracy, no to mogę wstać sobie później, o 7 nawet i wiecie, i jest okej. Ale to już było podejrzane, że mi się nie chce spać. I słuchajcie, poszłam do tamtego pokoju i tak leżałam. I byłam siku o pierwszej. Potem Frani wzięło na bieganie, to sobie latała po domu. Po łóżku skakała. Potem o 5 rano, słuchajcie, ja się w ogóle praktycznie co chwilę budziłam. Gdzieś tam się ruszałam, przewalałam z jednego boku na drugi. I o 5 było już jasno, to ona przyszła, żeby ją miziać. I słuchajcie, nie dała mi w ogóle spać i tak naprawdę ja nie wiem, ile spałam, ale czuję się bardzo nieciekawie. Mam taką ciężką głowę i mówię, to jest takie wkurzające, że chcecie spać, a nie możecie zasnąć. Ja nie wiem. Ja już tak dawno nie miałam. Ja kiedyś wcześniej miałam duże problemy ze snem, ale teraz ostatnio jakoś tak było lepiej. No i zobaczcie, kurde, moja grzywa w ogóle jest. Nie wiem, czy ją widzicie, tak ją przewalam z boku na bok. O, dosyć taka krótka. No także zrobiłam sobie ostatnio, nie wiem, czy ją jeszcze zmodyfikuję, czy nie, ale spoko, lubię mieć coś takiego tutaj właśnie krótszego. No i Franulka chodzi w tunelu. No i tyle, także słuchajcie, będę się teraz chyba zbierała już, bo już jest za 5, muszę do niej zadzwonić, żeby nie zapomniała do mnie tutaj zjechać. A i w ogóle, słuchajcie, bardzo dziękuję za taki miły odbiór tego filmiku o barbershopie. W ogóle nie spodziewałam się, że Że tak zobaczycie, że faktycznie ja to lubię i że poczujecie to przez ten filmik, że to jest, no można powiedzieć, moja pasja w sumie. Ja nie wiem, ogólnie, wiecie, ostatnio tak się zaczęłam nad tym głębiej zastanawiać i to jest to, co ja powiedziałam w filmiku. Ja ogólnie nie wiem, czy mi się trafi jeszcze trzecia taka szansa i czy będę mogła coś zmienić w swoim życiu, bo nie wiem. Ja też nie jestem już najmłodsza i takie zmiany, chociaż mi zawsze zmiany ciężko przychodziły, jakiekolwiek, i to nie jest tak, że ja się jakoś super ekstra przyzwyczajam do czegoś, tylko bardziej boję się tego, co będzie. O tak, ja nie boję się zostawić jakby tego, co jest, tylko boję się tego, co będzie i kurde, jakoś tak nie wiem. Ale jak mi się trafi taka szansa raz jeszcze, to słuchajcie, na pewno z niej znaczy na pewno z niej skorzystam i nie będzie tak jak ostatnim razem. Po prostu teraz czuję, że aż dziwne, że po tylu latach, słuchajcie, przecież ile lat ja siedzę w biurach różnych i ja dopiero po tylu latach zrozumiałam, że kurde, to nie jest to. Wiem, że są ludzie, którzy marzą o pracy w biurze, bo często jest tak, że chcemy to, czego nie mamy. Jak ktoś pracuje w sklepie, to go to wkurza, chce pracować w biurze i zawsze mówi, o, te panie z biura to sobie siedzą i mają fajnie. Wiecie co, wcale nie mają fajnie, no też zależy od pracy, ale no też zależy od powołania. Jeżeli ktoś lubi, komuś to odpowiada, nie wiem, ja mam wrażenie, że ja się nigdy do tego nie nadawałam. Praca w prokuraturze była fajna, bo ona była ciekawa i to mi nie przeszkadzało, że tam siedzę, bo tam się tyle działo, że ja w ogóle nie miałam takiego poczucia, że siedzę i robię w kółko to samo. Tam nigdy nie robiło się tego samego, więc tam było inaczej. Ale to był tylko staż półroczny. Zresztą wiecie, no to no prokuratura, no to jest prokuratura, chociaż teraz też jest inaczej w prokuraturze niż było wtedy 20 prawie lat temu. Natomiast no już późniejsze te wszystkie prace, to nie jest tak, że ja narzekam. Mi nie było źle, tylko rozumiecie, gdzieś tam wewnętrznie zawsze czułam, że kurczę, to nie jest to, co bym chciała robić w życiu, więc słuchajcie, trzymajcie kciuki, kurczę, i mam nadzieję, że przyjdzie taki moment, że tutaj będę stała w tym miejscu i powiem wam, że znowu coś się zmienia w moim życiu. Oby jak najszybciej. Ja jakoś tak, słuchajcie, ostatnio mam takie ochotę na zmiany, wy nawet mi pisałyście, że siedzę w tym domu i że jestem taka uśmiechnięta i w ogóle, ale jakoś tak, wiecie co, nie wiem, chyba się do tego przyzwyczaiłam i nie dramatyzuję z tego powodu. Kurde, świat się jutro nie kończy, wyjdę sobie jeszcze na dwór, pojadę nad morze, więc teraz jakoś bardziej tak się właśnie skupiłam na tym, żeby coś zrobić ze sobą, coś zmienić i tak dalej, więc to jest ten czas, nie muszę chodzić, znaczy nie muszę, nigdy nie musiałam, ale wiecie, ja taka jestem, że lubię gdzieś wyjść, coś porobić, a teraz jak siedzę przynajmniej na tyłku, to mam ten czas, żeby się zastanowić, przemyśleć i może zrobić jakiś krok do przodu, także będę Was informowała. Dobra, uciekam teraz i jak wrócę i kupię jakieś balsamy brązujące, to na pewno Wam pokażę. Tam zobaczcie, na razie stoi mój jeden fotel, drugi jest tam dalej, a tu takie krzesło, które zostanie wyniesione do piwnicy. Tu pewnie widzicie suszarkę i to jest to właśnie coś, co muszę ściągnąć z Lidla, co Wam mówiłam. A tak naprawdę to chcę Wam pokazać swój strój dnia, dlatego że muszę jeszcze poczekać chwilę, bo koleżanka musiała jeszcze chwilę zostać w pracy. Także ja założyłam sobie czapeczkę, maseczkę oczywiście mam w torebce, póki co jej nie zakładam, bo dopiero jak będę wychodziła, bo wiecie co, strasznie gorąco w buzie w tej maseczce, także założyłam sobie starą ramoneskę, która oczywiście jest do wywalenia, <laughs> ona jest cała popękana od środka z tyłu, ale na zewnątrz jest dobra, więc stwierdziłam, że W sumie ją założę, ona jest taka miękka, wygodna, więc też nie wiem, jaka jest pogoda. Tak jest w sumie słońce, ale pokazuje mi 10 stopni, czy tam 8 teraz już nawet, więc w sumie to nie wiem. I założyłam bluzę od dresów. Ja ogólnie ostatnimi czasy, przez tą chyba kwarantannę całą, polubiłam bluzę od dresów. Znaczy ja je zawsze lubiłam, ale jakoś tak nieczęsto w nich chodziłam. Bardziej wolałam jakieś inne bluzki, a teraz bardzo lubię do wszystkiego, nawet do eleganckich spodni. Tak kiedyś nie byłam tak do końca przekonana do takiego looku, a teraz bardzo lubię. Co prawda teraz nie mam eleganckich spodni, ale mam bluzę, która jest bardzo, bardzo spoko. To jest jakaś za 20 tam parę złotych z wyprzedaży kiedyś z H&M-u kupiona już jakiś czas temu. Spodnie z Zary z dziurami, takie, nie wiem jak one się nazywają, jegginsy, takie kurde bardzo miękkie i wygodne, getry. Nic się z nimi nie dzieje, one kosztują chyba 89 zł. Tylko uważajcie z tymi spodniami, bo z tymi spodniami to jest trochę tak, że w zależności jaki kupicie kolor, to one są różne. I nie każde są wygodne, tak jak w H&M często jest napisane, jak nie wiem czy czytacie opinię, że jak kupicie niebieskie spodnie są super, a ktoś kupił czarne, już były do kitu. Ja tak też kiedyś zrobiłam i też czarne były do kitu. Także z ciemnymi to różnie bywa, ale te akurat są wyjątkowo fajne i mają bardzo wysoki stan. I co? I super stary. Do tego wezmę moją torebkę jedyną, którą mam. Czyli taką wiśniową, znaczy jedyną, no mam jakąś jeszcze jedną chyba taką i takie malutkie, ale tą taką wiśniową i tyle. Czapa z daszkiem, bo ja lubię, także uciekam pomału. Znaczy z wami się żegnam, bo czekam na telefon, pewnie zaraz mi zadzwoni. I co? I do zobaczenia później. Ja właśnie wróciłam, jest godzina 19:20. Słuchajcie, tyle czasu byłyśmy w tych sklepach, bo tak naprawdę pojechałyśmy do Obi i tam jest obok Jula. Koło Fashion House tam w Gdańsku i Złota Karczma. I wiecie co? Ja nie wiem, jak to jest możliwe. To było tyle ludzi, że po prostu, wiecie, tu trochę postałyśmy, tu trochę postałyśmy, a ja nic nie kupiłam. Kupiłam stolik. Ja ten stolik już sobie wypatrzyłam wcześniej, wiedziałam, że go chcę, także to była jakby formalność, żeby iść po niego i go kupić. Dosyć fajny, taki szklany blat ma, jak go rozłożę jutro, to wam pokażę. Nie kupiłam krzeseł, nie kupiłam tej skrzyni, którą chciałam, bo tak nie byłam przekonana, nie wiedziałam, jak zobaczyłam na żywo i summa summarum niewiele mam z tych całych zakupów, ale stwierdziłam, że lepiej tak kupować niż kupić za dużo, a potem, wiecie, wydać kasę, a to będzie gdzieś tam niepotrzebnie w kąt to rzucę, albo w ogóle tego nie postawię na balkon, albo nagle mi się przestanie podobać, więc stwierdziłam, że najlepiej kupię sobie to, co na stówę jestem pewna, że chcę. No i tak wyszło, że kupiłam tylko stolik. No mówię, jutro postaram się go rozłożyć, jak zdążę, to w ogóle umyję też balkon, w sensie podłogę. Strasznie się tutaj kurzy, bo cały czas tutaj coś robią i ten balkon jest wiecznie tak jak okna, brudny. Także no zobaczę, jak to będzie, ale no na pewno go rozłożę, to będziecie widzieć, jak on wygląda. Jeżeli oglądałyście kiedykolwiek jakiekolwiek meble balkonowe i ogrodowe, to na pewno wiecie, o jaki chodzi. I tyle w sumie. Słuchajcie, poszliśmy do Carrefoura. W Carrefourze kupiłam gruszki i nie lubię tego Carrefoura, kurczę, ale tam był tylko Carrefour i nowe piwo kupiłam, Somersby. Ja ogólnie mam takie fazy.
W sensie alkoholowe fazy. Czasami lubię sobie wypić lampkę wina, czasami lubię wypić lampkę wina z kolą, czasami lubię drinka sobie zrobić ze Sprite'em, z limonką, czasami lubię piwo zwykłe, takie normalne, czasami z sokiem malinowym. A teraz mam nową fazę na takie coś, nie wiem, chyba dlatego, że po pierwsze to jest nowy smak, którego nie piłam, Sparkling Rose, a po drugie robi się ciepło i chyba dlatego, bo to są takie raczej orzeźwiające piwa i to nie jest bezalkoholowe, to jest 4,5%, bo pojawiły się teraz jakieś nowe Somersby bezalkoholowe też widziałam, gruszka, jakieś tam jeszcze, a to jest, słuchajcie, o smaku wina różowego, o to kurde, myślałam, że to jest o smaku róży. Wina różowego? Co to znaczy? No dobra, nie wiem, czy będzie mi smakowało, ale dzisiaj mam ochotę i co sobie wypiję, jak będę oglądała Gogglebox, to będę właśnie to piła. I słuchajcie, wylądowałam też w Rossmanie. W Rossmanie ogólnie z tej serii Brazilian Body z Eveline. Tam jest bardzo dużo produktów, bo jest ich chyba 7, tak mi się wydaje, że jest 7 albo i więcej. Ogólnie samoopalaczy jest dużo i jak tak się im przypatrzyłam, to one wyglądają dość obiecująco wszystkie. No nie wiem, jak się je posmaruje, nasmaruje się nimi ciało i tak dalej, jak one wyglądają, bo tak nie za bardzo czytałam opinię o tych samoopalaczach, też nie chciałam tak nic brać, bo wy mi polecałyście to Brazilian Body, dlatego się skusiłam. A jeśli chodzi o te inne, tam z Biolendy chyba jakieś była też pianka, no różne, różne. Natomiast z tego właśnie Eveline wzięłam sobie nawilżający balsam brązujący do ciała, o taki. Akurat trafiłam na promkę na te rzeczy, także fajnie, bo one kosztują wszystkie około 20 zł, a ja zapłaciłam za 2,25, także to jest właśnie taki balsam. Będę sobie go używała dla podtrzymania opalenizny. Myślę, że we wtorki, bo jak w sobotę nakładam, no to tak, żeby podtrzymać, no to wtorek to może być ok. On niby ładnie pachnie, można się od razu po nim ubrać. To jest w ogóle dziwne, co to za w ogóle dziwne produkty. To nie brudzi, nie śmierdzi i co? Intensywnie nawilża, pięknie pachnie, bez smug, przebarwień. No cudowny produkt, słuchajcie, za 12 zł. Pompkę też ma, pudełko, opakowanie bardzo ładne, więc no zobaczymy, każdy rodzaj karnacji. Zobaczymy. A druga rzecz to jest luksusowa mgiełka samoopalająca do twarzy i ciała. I tu znowu jest to samo, słuchajcie, efekt do 7 dni, intensywne nawilżenie. To jest niesamowite w ogóle, co tu jest napisane. Ja to przetestuję, ja wam powiem, czy to jest takie faktycznie tak jest. To kosztowało 13 zł. I ja ten przede wszystkim chcę nogi smarować, dlatego że tamta St. Moritz, ten samoopalacz, on za mocno wysusza i niestety na moje wiórowate nogi on się nie nadaje, więc tutaj będę sobie go używała. A to właśnie na nogi. Będę sobie tak mieszała raz to, raz to będę użyła, zobaczymy. Ale najpierw skończę lawerę, nie ma wszystkiego na raz używania, bo po co mi tyle flach w łazience, nie ma miejsca na to. Także najpierw skończę tamten, jutro jeszcze się posmaruję tamtym i pewnie na przyszłym tygodniu tak samo, a te produkty chyba, że się skuszę na jakiś, no z ciekawości, może ten na nogi w sobotę albo w piątek, zobaczymy. Także no, póki co jestem jakoś tam opalona, dobrze się czuję w tej opaleniźnie, nie jest jakaś chamska, ale od razu tak człowiek jest, wiecie, jakby trochę po prostu tego słońca już złapał, więc jest okej, tylko sucha ta skóra, mimo tego, że się wczoraj balsamowałam, to już dzisiaj, znaczy dzisiaj ja się ostatnio codziennie balsamuję, więc jakby dzisiaj znowu to zrobię, ale jakoś tak no, taka nieprzyjemna jest w dotyku ta skóra, taka kurde, No wysuszona. No także słuchajcie, to tyle, co chciałam wam powiedzieć i pokazać. Idę teraz. Mój królik tam siedzi, nie wiem, czy go widzicie. Widzicie pewnie. Misiu Pysiu. Misiu Pysiu, co tam? Będziemy składać stolik, tak? Ty lubisz, jak coś się... Jezu, ona tak lubi, jak coś się dzieje, słuchajcie. Ona wtedy lata, skacze w ogóle. Ona się ostatnio źle czuje od 3 dni. Nie wiem, coś jej się chyba brzuch ją boli, bo no widzę po prostu, że ona ma jakiś problem. Natomiast no nie ma tragedii, bo ona je i pije cały czas, ale taka bardzo siedziała przez 2 dni, taka przymulona, już taka, wiecie, ja na czuwaniu, nie? Bo jakby się coś stało, w sensie przestała jeść czy pić, to od razu bym musiała jechać do weterynarza. Ale póki królik jej pije, to gdzieś tam chyba próbuje sobie dać radę z tym, co mu dolega. No i ona jakoś dała mu trochę siemienia lnianego czegoś i tak widzę, że jest jakby lepiej, także o, siedzi sianko. No chodź, kochana, no chodź szybciutko, króliczku, no chodź, kochany, o Jezu. Dobra, słuchajcie, w takim razie idę i co? Widzimy się jutro. Przychodzę do Was tylko na chwilę, jest już kolejny dzień, mam mokre włosy, piękne słońce, także słuchajcie, pies czeka, wszystko bez zmian. Chcę Wam się pożalić, zobaczcie, nie wiem, czy Wy to zobaczycie. O, widzicie? To jest z moimi paznokciami po 2 dniach. To jest lakier Essie. Właśnie dałam mu szansę i w niedzielę sobie nim wieczorem pomalowałam i zobaczcie, po prostu tu na środku paznokcia w ogóle jakaś kreska, nie wiem od czego, przecież ja nic nie robiłam takiego, także dzisiaj wstałam i po prostu zobaczyłam, że ten lakier wygląda znowu brzydko, czyli znowu 2 dni wytrzymał i ja nie będę tak chodzić, no muszę to zmazać, przynajmniej tego paznokcia, ale ta reszta też nie wygląda jakoś rewelacyjnie, także chyba trafiłam na jakiś pechowy kolor, bo ten Lighten the Mood, jakoś tak on się nazywa, może po prostu jest jakiś kijowy, bo no nie widzę tutaj innego wytłumaczenia tego, że ten lakier się w ogóle na moich paznokciach nie trzyma i jeszcze na środku paznokcia, żeby takie coś, taki zadzior był, nie wiem. Gotuję sobie teraz płatki. Dawno nie jadłam, więc mam ochotę na płatki owsiane i trochę jaglanych wsypałam. Zaraz sobie wsypię też do tego owoce jakieś, bo już jest prawie 9:00, także będę sobie jadła śniadanie i co? I wracam do pracy. Także słuchajcie, dzisiaj postanowiłam, że użyję sobie tego olejku z Eveline. O, stoją na słońcu, kurde. O, tego. Na nogi i w sumie chyba na ręce też, tak dla wzmocnienia tej opalenizny. I dam Wam jutro na pewno znać co i jak. Czy on jest fajny, czy nie fajny, czy w ogóle coś widać. Nawet nie wiem, czy on pachnie, bo w sumie nie wąchałam. Kurczę, tutaj ładnie pachnie. Zobaczymy, jak będzie na skórze, także dobra, muszę to gdzieś zostawić z tego stołu, bo akurat teraz mam słońce tutaj centralnie na tamtą część. Na tą część z bałaganem, bo tam pracuję. Dobra, słuchajcie, żegnam się z wami na tą chwilę i chyba do później, tak mi się wydaje, że jeszcze sobie później o czymś pogadamy. Hej, witajcie w środę. Zaraz zaczynam pracę, jeszcze mam w sumie 25 minut i dlatego się z wami łączę, bo już się pomalowałam. I chcę wam powiedzieć może najpierw dwa słowa o tych produktach z Eveline, Brazilian Body, ponieważ wczoraj użyłam i jednego, i drugiego produktu. I powiem tak, nawilżający balsam, użyłam go na ręce.
Dla podtrzymania mojej opalenizny. I w sumie ciężko mi powiedzieć, czy on coś dał, czy on nie dał, bo no ja już byłam jakby opalona, natomiast no tak jak Wam mówiłam już wcześniej, ten samoopalacz St. Moriz, on no trzyma się niby tydzień, ale tak wiecie, z każdym dniem jest coraz jaśniejszy, jaśniejszy i to jest dość widoczne, więc on nie jest najlepszy na świecie. Natomiast ja też póki co jeszcze jakoś specjalnie, oprócz jak wam narzekam na ten smród, to nie narzekam na niego, bo ja innego nie miałam. Jak będę miała porównanie, to pewnie wtedy będę miała inne zdanie na ten temat. Natomiast póki co uważam, że jest całkiem spoko jak za 3 dychy. Można sobie popróbować, bo nie wiadomo, słuchajcie, kupicie samoopalacz za 150 zł, a potem się okaże, że wam się nie będzie chciało go aplikować albo coś. On nie robi smug ani nic, jak go normalnie nałożycie, także wydaje mi się, że na początek, na spróbowanie jest ok. Tylko że mówię, no gdzieś tam widać tę różnicę. Ja jak wczoraj spojrzałam w lusterko, bo ja brzucha nie smarowałam, no to widziałam, że ręce mam dużo ciemniejsze niż brzuch, ale dla podtrzymania właśnie nasmarowałam się tym balsamem i no i co? Obydwa w ogóle produkty pięknie pachną, szybko się wchłaniają, wręcz momentalnie i dzisiaj na drugi dzień również mi pachniała ręka rano. Teraz już nic nie czuć, ale rano jak wstałam, to pachniała. Więc to jest na pewno na plus, ale czy on brązowi? No nie wiem, no to Wam powiem pewnie za jakiś czas, bo nie wiem, jak jesteście, macie blade skóry, to na pewno zauważycie ten efekt. No u mnie trochę jest inaczej, natomiast jeśli chodzi o tą luksusową mgiełkę samoopalającą, to jej użyłam na nogi i też no ciężko jej powiedzieć. No są brązowe te nogi, ale nie wiem, czy bardziej niż były przed użyciem, czy tak samo, nie wiem, zobaczymy. Ja na pewno jeszcze tych produktów użyję gdzieś może jutro, w czwartek, sobie dla poprawienia jeszcze tego efektu, no i potem w sobotę znowu samoopalacz. Więc wtedy będę Wam dawała znać, natomiast no mówię, jeżeli jesteście blade, to wszystko będzie inaczej wyglądało. Nie wydaje mi się, żebyście mogły jakieś sobie plamy porobić, bo to już by trzeba było być chyba wybitnym specjalistą, kurde, w cudzysłowie, żeby zrobić sobie czymś takim plamy, bo to raczej nie są mocne produkty, także nie obawiajcie się, jak chcecie, to sobie spróbujcie, nawet jak Wam raz nie wyjdzie, mi czasami też nie wychodzi, to wyjdzie następnym razem. A naprawdę ta skóra ładniej wygląda i tu w 100% Wam mówię, tu nic nie śmierdzi, one pięknie pachną, jeden i drugi produkt, więc już chyba to świadczy o tym, że one muszą być słabsze od pozostałych produktów, takich właśnie brązujących, bo mi się wydaje, że to właśnie ten składnik, im bardziej coś śmierdzi, tym chyba mocniej działa, tak ja to rozumuję, ale nie wiem, może się mylę, także ogólnie okej, ale to tylko jest pierwsze wrażenie póki co. I teraz dwa słowa o produktach z Bell. Słuchajcie, wczoraj oglądałam test takiej dziewczyny na YouTubie i ona robiła test wszystkich takich tych nowości z Bell, z Biedronki. I nakładała między innymi ten krem BB Ivory. Słuchajcie, jaką ona miała brązową buzię, jak on ładnie wyglądał. Ja jestem w szoku, bo on u mnie tak nie wygląda i to właśnie wynika chyba z tego, że moja skóra jest inna i po prostu u niej się lepiej dopasował i przede wszystkim ona ma bielszą tą skórę, więc on tak ładnie jakby tak nadał takiego delikatnie brązowego odcienia, więc widzicie, warto zawsze obejrzeć chociaż dwa testy, no bo każdy ma inną skórę i inaczej to wygląda. Ja Wam jeszcze raz pokażę kolor, ale powiem Wam teraz czemu.
Ja Wam mówiłam, że on ma taki kolor dla mnie dosyć jasny i różowy. Ja, słuchajcie, go teraz nakładam dosłownie dwie kropelki na skórę, a reszta to jest Selfie Time w najciemniejszym kolorze 06. Jakiś dostałam całą gamę kolorystyczną od Eveline i pomyślałam sobie, że kurde, czemu by nie ponakładać teraz tego podkładu, skoro ten jest za jasny, no to może jakoś pomieszam. Tym bardziej, że ja lubię ten podkład Selfie Time, nie mam do niego jakiś tam, wiecie. I teraz zobaczcie, jaki on ma kolor. I on wcale nie jest za ciemny, on jest teraz na mojej skórze. Ten podkład Selfie Time w ogóle nie ciemnieje, dlatego on jakby taki kolor jak tu jest, jeszcze jak rozsmarujecie, to on jest jeszcze jaśniejszy, zobaczcie. Idealny on jest do mojej skóry. Także teraz sobie mieszam te dwa produkty i jest ok. Ale no sam, no to jak ja bym takim czymś się wysmarowała, no to tragedia by była. Zresztą jakiś makijaż robiłam chyba i mam buzię posmarowaną tym, no to wyglądam jak chora. Także to i jeszcze jedna rzecz odnośnie tych produktów z Bell, bo ta dziewczyna nałożyła sobie również między innymi ten stick. Widzieliście taki mój makijaż, gdzie go nakładałam, chyba właśnie zaraz po kupieniu tego produktu i go prawie w ogóle nie było widać. I słuchajcie, ona w ogóle nakładała go gąbeczką. Wyglądał przepięknie, ta buzia była tak pięknie wykonturowana, więc zrobiłam dzisiaj to samo. I słuchajcie, <laughs> po pierwsze, ja nie wiem, czemu ja nie mogę takich produktów rozsmarować na twarzy. Zrobiłam sobie tu kropę, najpierw na dłoni roztarłam, żeby jakby ten stick się rozgrzał, żeby on nie był taki tępy i suchy. Ale nic to nie dało. Jak go nałożyłam, to słuchajcie, po prostu miałam takie krechy, które ciężko w ogóle jakkolwiek rozetrzeć, a gąbką to już w ogóle, natomiast jakoś mi się udało i słuchajcie, to zniknęło z mojej twarzy. Więc znowu tutaj podejrzewam, że wina jest tego, że po pierwsze ja mam suchą skórę, więc te produkty niestety u mnie się troszeczkę inaczej blendują, w zasadzie się w ogóle nie blendują. Poliki niby nie są takie bardzo suche, a jednak to widać właśnie przy nakładaniu na przykład takich produktów. A po drugie, ja jestem po prostu, mam za ciemną skórę na takie coś. On niby nie jest ciemny, znaczy jasny taki zupełnie, bo jak nałożycie go, zobaczcie, więcej, no to zobaczcie, to nie jest taki jasny kolor. No ale jak zrobię sobie takie kreseczki o na policzkach, no to niestety one po prostu zanikają mi przy rozcieraniu, także chciałam Wam to powiedzieć. Także jeżeli chcecie coś zawsze kupić i na przykład coś Wam się spodoba, czy u mnie, czy u kogoś innego, to starajcie się obejrzeć chociaż dwa jakieś testy, bo mówię, jak ktoś ma inną karnację, inną skórę, to wszystko inaczej wygląda, także u Was może też zupełnie inaczej wyglądać. Ja ogólnie bardzo lubię te produkty z Biedronki, a i właśnie, i ta dziewczyna robiła jeszcze test, słuchajcie, nowego bronzera z Bell. No bo tam miała wszystko i teraz przynajmniej przekonałam się dzięki temu testowi, że ja go nie kupię, dlatego że on jest bardzo podobny do tego. To jest ten brąz i kontur powder, to jest ten z tej poprzedniej limitowanki. I on jest dość taki, wiecie co?
Ma dużo takich ciepłych, ciepłych tonów. Ja go mam dzisiaj na policzkach i niestety, ale on nie jest do końca... Ja lubię ciepłe bronzery, ale coś ma takiego, co nie do końca mi pasuje, także dobrze, że go nie kupiłam tamtego, bo z tym tak się lubię, nie lubię. Ja staram się, zobaczcie, wszędzie mam dziury w każdym bronzerze, bo ja staram się te produkty jednak wykańczać, używać każdego dnia. To nie jest tak, zobaczcie, że nie. Tyle, że no to też jest limitowanka z Bell. One mają bardzo zbliżone do siebie kolory, ale jednak nie są takie same. Ten jest trochę dla mnie za szary, a ten jest trochę za pomarańczowy, także przeważnie je mieszam. I to jest chyba najlepsza kombinacja, ale dzięki właśnie temu testowi przekonałam się, że chyba na razie tamtego nie potrzebuję, więc dobra, słuchajcie, to już jest wszystko. Zobaczcie, jakie fioletowa ręka się zrobiła. Coś mam takie, wiecie, co z gardłem. Ostatnio, nie, że mnie boli, tylko mam taką chrypę cały czas, nie wiem od czego. Niezależnie czy rano, czy wieczorem, czy cokolwiek, po prostu czasami odbieram telefon i po prostu, wiecie, <clears throat> nie wiem czemu tak. Nie czuję się chora ani nic, czuję się wspaniale. Wczoraj znowu, słuchajcie, ćwiczyłam, także w tym tygodniu już 2 razy chyba ćwiczyłam, a jest środa, więc całkiem dobry wynik, także dzisiaj nie będę ćwiczyła, jutro będę ćwiczyła. W piątek mam w planie w końcu wyjechać gdzieś z domu po południu, także może nad morze. Zobaczymy, jak gdzieś będę, to na pewno wstawię Wam zdjęcie na Instagram i będziecie widzieć. No a teraz wychodzi słońce, robi się znowu piękna pogoda, także ja mam też akcję z tym balkonem, więc będę na pewno... Dzisiaj nie, bo dzisiaj z koleżanką się widzę, ale może właśnie jutro zacznę robić to na balkonie, co mam robić i w kolejnym vlogu mam nadzieję, że zobaczycie efekt końcowy. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Także dobrze, słuchajcie, uciekam w takim razie do pracy. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że oglądaliście tego vloga. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i oczywiście do kciukowania, żebym widziała, że te filmiki Wam się podobają i że chcecie ich więcej. Także dzięki wielkie i do następnego. Cześć!